Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Black Studio. Na wstępie chciałbym podziękować osobom, które oglądają i komentują moje filmiki. To właśnie wasze komentarze i oceny są dla mnie mobilizacją, gdyż wtedy widzę, że moja praca nie idzie na marne. Pracownia Black Studio wystartowała w lutym dwa tysiące dwunastego. Do grudnia zeszłego roku wrzuciłem około szesnastu animacji. Oczywiście tylko kilka można uznać za ambitniejsze, lecz to nie szkodzi, gdyż powoli nabieram wprawy. dziewięć subskrypcji jak na początek uznaję za sukces. Dziękuję wam z całego serca. Black Studio nie istniałoby bez waszego zainteresowania. Jakie plany na dwa tysiące trzynasty rok? Chciałbym zakończyć serię Cudak. Wiktor Saga powoli dojdzie do punktu kulminacyjnego, zwieńczona w sposób epicki. Nie zapomniałem także o Miś Miś Misiu. Nasz puszysty brzdąc pokaże swoje poczynania w naszym ludzkim świecie. Pozna nowe, milutkie stworzątko. Jakie? O tym się przekonacie. Być może znajdę czas na kolejne odcinki przygód Parzybrody. Zabawny alkoholik musi w końcu się przedstawić. Jakieś nowe projekty? Jeżeli rysowanie Zielonego Wojownika nie zajmie całego roku, obiecuję coś nowego z mojego uniwersum. Polecam obejrzenie Black Studio Gallery, gdzie przedstawiłem większość wymyślonych dotychczas projektów. Jeżeli któreś wam się podoba i chętnie zobaczylibyście to w postaci animacji, proszę napisać, a na pewno wezmę to pod uwagę. Oczywiście zapoczątkowane w Black Studio Gallery dwa wystąpienie gościa specjalnego nie będzie pierwsze i ostatnie. Będę się starał o kolejne odwiedziny bohaterów z innych kanałów. Do tego potrzebne mi będzie pozwolenie samych autorów. Jest to korzystne dla obu stron. Być może następnym razem zareklamuję ciebie. Black Studio jest otwarte na współpracę. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do oglądania i komentowania moich filmików. Heynraven.